Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, My Company Polska. Witam z naszego studia na Impakcie w Poznaniu. Moim gościem jest Łukasz Woźnica, Head of Business Development Strix.
Cześć.
E, bardzo dużo na tego typu eventach mówi się o cyfrowej transformacji, o digitalizacji. Są to pojęcia w zasadzie na każdym panelu odmieniane przez wszystkie przypadki. Polskie firmy cyfryzują się coraz szybciej, ale czy robią to dobrze?
Przede wszystkim plus taki, że się zaczynają cyfryzować, transformacja cyfrowa zaczęła, zaczęła ruszać głównie w sektorze B dwa B, to widzimy, tak? I to jest, to jest przede wszystkim należy powiedzieć. Druga sprawa, czy robią to dobrze? Um, I tak i nie. Z jednej strony samo rozpoczęcie już jest czymś dobrym, z drugiej strony w wielu przypadkach jest to um, próba zrobienia czegoś bez wiedzy. I to jest największy problem. Tak na, tak na się z naszego doświadczenia wychodzi też na to, że wiele firm um, działa mocno trendowo, tak? Czyli jest coś fajnego, modnego, to ma ktoś tam, więc ja chcę, więc ja chcę coś, coś podobnego, nie zastanawiając się nad tym, czy rzeczywiście jest to im potrzebne, czy to jest dla nich dobre i czy to rozwiązanie nie jest czasem kupowaniem czegoś za dużego do mniejszej, do, do mniejszej, do mniejszej potrzeby, tak? Czyli jakby nie patrzą tylko i wyłącznie, patrzą głównie chcieniem, a nie tym, co się później w opeksie dzieje. Ale to jest dobre i na pewno powoli, powoli idziemy w dobrą stronę.
To jest duży problem rzeczywiście to kupowanie pewnych usług, bo konkurencja coś takiego ma. Rozmawiałem ostatnio z pewnym startupem technologicznym, który wdraża pewne takie usługi informatyczne w firmach i y, usłyszałem taką opinię, że firmy właśnie bardzo często na przykład decydują się na skorzystanie z ich usług, a bo moja konkurencja to ma, bo mój bezpośredni rywal to ma, nie zastanawiając się właśnie nad tym, czy ta usługa w ogóle y, będzie miała jakiś wpływ i przełożenie na działalność tego przedsiębiorstwa.
To jest duże wyzwanie. Po pierwsze, wiesz, że jak widzimy, że nie wiem, ja prowadzę firmę, mój sąsiad z naprzeciwka, po, po drugiej stronie ulicy przykładowo, też prowadzi taką samą firmę, jesteśmy konkurentami, znamy się, widzimy, że on coś zrobi, nie? Wiesz, tu nam offline trochę siada, zaczyna się stagnacja, ma jesteśmy w tym procesie jakby gospodarczo, makroekonomicznie, jesteśmy w tym procesie, gdzie coś się wypłaszczyło i zaczynamy mówić, no kurczę, dobra, to gdzie szukamy tego nowego przychodu, gdzie zaczynamy w jakiś sposób może optymalizujemy. No i sąsiad sobie zrobił stronę, platformę B dwa B do sprzedaży, do obsługi klienta cyfrowego i jemu zaczyna wychodzić, więc to ja też to zrobię. Tylko teraz moje procesy wewnętrzne w firmie, a jego procesy wewnętrzne w firmie się różnią. Sektor B dwa B jest o tyle specyficzny, że tutaj firma per firma procesy są inne i trzeba do nich podejść rzetelnie od A do Z, przemyśleć, zaplanować, tak żeby to technologia wspomagała biznes, a nie technologia była tylko dla technologii. To jest największe wyzwanie. Ale z drugiej strony e, zaczyna się trend, że firmy myślą, bo już raz coś wdrożyły, trochę się sparzyły, zaczynają słuchać, więc widać takie oznaki tego, że rzeczywiście zaczynamy myśleć profesjonalnie w kontekście e, jakby tworzenia nowego kanału, e, ale z drugiej strony wydaje się Osobiście mi się wydaje, że to jest jeszcze trochę za wolne. E, z drugiej strony patrząc też na to, że jeżeli e, sektor B dwa B przychodu trzy i pół biliona złotych, tak się szacuje, obrotów w tym, a tylko sześćset miliardów jest w e-commerce, tylko, jakby kwota duża, nie? Ale z tego jakby patrzymy na skalę jednego do drugiego, no to mamy jeszcze kupę przestrzeni do tego, żeby w, rzeczywiście wspomóc tą digitalizację, transformację cyfrową. I to też jest czasem taka obawa, o której należy, należy wydaje wspomnieć, bardzo ludzka, tak? Czyli jeżeli wprowadzimy jakąś technologię, to czy nagle nie będziemy musieli zmniejszać wakatów, albo nam po prostu niepotrzebne, tak? Czyli zaczniemy, nie wiem, wprowadzimy automatyzację w magazynie, to tych magazynów, e, magazynierów będziemy zwalniać. No niekoniecznie, jakby do, dobra transformacja i dobrze przemyślana powoduje, że ich możemy przesunąć na bardziej kreatywne stanowiska, czy ich pracę wzmocnić, żeby oni pracowali po prostu wydajniej, a nie w taki sam sposób jak dziesięć, dwadzieścia, piętnaście lat temu, kiedy tego nie mieliśmy i nie wiedzieliśmy o tym. Więc tutaj ta obawa ludzka też jest bardzo dużą, dużym wyzwaniem edukacyjnym, że rzeczywiście tego nie musimy się obawiać.
No jest cały czas rzeczywiście taka obawa, że nie wiem, roboty na przykład zabiorą nam pracę i w tym kontekście dużo się mówi o tej rewolucji A I, która jest teraz też takim bardzo modnym pojęciem.
Tak.
Czy twoim zdaniem o jak dużej właśnie rewolucji w kontekście zmiany modelów biznesowych w firmach mówimy w kontekście tej całej A I? Jest takie bardzo modne słowo ostatnio game changer. Czy ten sztuczna inteligencja będzie takim rzeczywistym game changerem, czy może się wywróci tak jak Metaverse, który też o nim się mówiło rok temu, dwa lata temu jako game changerze, a nawet Mark Zuckerberg się już wycofuje ze swojego flagowego pomysłu.
Będzie. Masz rację, wiesz co, yy, sztuczna inteligencja w tym jakby rozumieniu A I, a co, co teraz mamy najsłynniejszego czata, G P T i tak dalej, jakby w tym, w tym kontekście, ona będzie game changerem. Tylko teraz pytanie, jak my z niej będziemy korzystać. Czy będziemy ją wykorzystywać do tego, żeby nas wzmocniła i pewne procesy, które są bardzo powtarzalne, z drugiej strony, wiesz, są nudne, ludzie nie chcą ich wykonywać, albo są procesy, gdzie nasza głowa już nie tych wszystkich danych nie jest w stanie zebrać i przeanalizować w krótkim czasie i tutaj nas może to bardzo fajnie wspomóc, może nam pomóc w procesach, w decyzjach, w jakichś prostych, w dużym cudzysłowie prostych rzeczach, ale to będzie game changer. Nie, na pewno nie możemy się tego bać, na pewno nie możemy, wiesz, odrzucać, że to będzie, wiesz, nagle metaverse, tak jak meta, powiedziałeś, metaverse się wywróciło, bo to była totalnie inna, inna koncepcja. To się dzieje i musimy się nauczyć z tym żyć, musimy się nauczyć z tym funkcjonować. Oczywiście ja też jestem jakby gdzieś po środku, bo są ludzie, którzy się zachwycają aż do takiego stopnia, że to po prostu, wiesz, e, zaczynamy być fanami, fanatykami, wiesz, nowa religia A I. E, nie, nie w tą stronę, ale w stronę tego, co się, co się, e, co, co może być naturalnym, fajnym torem, to tak.
Mhm. No dobra, a na przykład twoim zdaniem dojdziemy do takiego momentu, że e, najskuteczniej firmę będzie prowadził albo zarządzać zespołami algorytm, a nie człowiek?
Nie.
Nie, no jak pozostanie część rzeczy, algorytm nie ma intuicji, tak? On będzie miał dane, ale niestety, a, a wiesz, nie spotkamy się z algorytmem, jak przez algorytm na, na wywiad, nie pojedziemy na konferencję wysyłając czata i, i nawiązując nowe, nowe relacje, nowe, no, no, nowe kontakty, jednak wiesz, jest taki trend edge to edge, tak? Czyli gdzieś na końcu po jednej, po drugiej stronie jest ten człowiek. I to, to zostanie. Co się w tej przestrzeni pomiędzy jednym a drugim człowiekiem będzie działo, to już jest zupełnie inna sprawa.
No, zupełnie nowe relacje biznesowe też się budują robot to robot na przykład, kiedy prompty powiedzmy dla programu Midjourney pisze ChatGPT. I to jest też zupełnie nowa usługa biznesowa.
No ale kto z tego korzysta?
To jest dobre pytanie.
Bo, bo, bo mówimy o tym, trochę szerzej patrząc, tak? No bo oczywiście robot do robota możemy coś wykonywać. To jest to przyspieszenie, które nam powoduje, że nie musimy, my możemy tę, tą pracę zrzucić na, na, na sztuczną inteligencję, która to wykona szybciej nawet, chociażby z tego powodu. Ale z drugiej strony, koniec końców, to jakby korzyścią e, taką podstawową jest, będzie dla człowieka, tak? Z drugiej strony ktoś, kto musi zaprogramować, powiedzieć, chociażby powiedzieć, zbuduj mi to połączenie pomiędzy jednym a drugim, to też będzie człowiek. Więc tutaj w tych wypadkach, na samych krajach endpointach jednej z jednej, z drugiej strony też będzie człowiek. No bo tutaj, no, no, koniec końców to, to jakby technologia sama dla siebie nie może istnieć, ona, ona musi istnieć, istnieć dla nas, nie? Więc to jakby w tą stronę. Więc to się we wszystkich aspektach, e, aspektach życia z technologią, to jest już bardzo głęboko w niej. Wiesz, ja mam zegarek cyfrowy, ty masz, ty masz analogowy, ty, ty masz, masz królikiem palcem, dokładnie, ale z drugiej strony wszyscy mamy telefony, tak?
Ja mam z królikiem Bugsem, bo jestem wielkim fanem Space Jam.
Tutaj dookoła są kamery, technologia, wszystko po kolei. Za chwilę mamy streaming gdzieś tutaj z sali. Technologia nas otacza i ona będzie nas otaczać. Tylko pytanie, czy my będziemy się też znowu fanatykować w niej, czy będziemy realnie do tego podchodzić, ona nas wspierać, ma nam ułatwiać życie, ma robić je łatwiejsze, przyjemniejsze, a my jako kreatywne istoty wychodzimy zupełnie gdzieś indziej, tak? I jakby na innym poziomie możemy sobie funkcjonować. Na pewno na tysiąc procent nie możemy się tego bać, nie, nie, nie odrzucimy już tego, tak? To już, to, to już, to już za daleko.
Za daleko. Michał Sadowski z Brand dwadzieścia cztery napisał ostatnio na Twitterze, że taką najbardziej pożądaną kompetencją biznesową będzie umiejętność pisania promptów dla sztucznej inteligencji właśnie.
A no, okej, może Michał bardziej wie, ja bym powiedział, że naj... ja bym za to zaryzykował stwierdzenie, że najbardziej pożądaną umiejętnością biznesową będą umiejętności miękkie za chwilę.
Okej.
E, bo jednak technologia sama w sobie się zacznie wytwarzać, a żyjemy w coraz szybszym, bardziej stresogennym świecie, więc ja bardziej się w tą stronę skłaniam, że to jednak ta, to jakby ta interakcja międzyludzka będzie musiała na, na, jakby wejść na inny poziom i jednak, no wiesz, skoro czat może nam prompty napisać, to sobie odrzucimy, to gdzie my pozostaniemy jako, jako istota?
No tak.
No zostaniemy w tym, tym miękkim, owalnym, e, cudownym, mięciutkim świecie emocjonalnych e, rzeczy, naszych relacji międzyludzkich i budowania wizji i koncepcji tego, co możemy zrobić. Tutaj, tutaj nam to zostanie na pewno, więc tutaj na, na, na tysiąc procent, ja w tą stronę bym powiedział.
Dobra.
E, to na zakończenie, żeby jakoś podsumować naszą rozmowę, na początku powiedziałeś, że to bardzo dobrze, że firmy zaczynają się cyfryzować. Ja wiem, że uogólnienia są zawsze bardzo trudne, ale może spróbujmy takie, e, od czego powinna w ogóle firma zacząć taką tę swoją cyfrową transformację? Czy to jest bardziej, nie wiem, określenie sobie jakichś potrzeb, co ta cyfryzacja ma przynieść naszej firmie, może wykonanie jakiegoś takiego audytu specjalistycznego, czy w których obszarach najbardziej powinniśmy się zupgrade'ować?
E, od tyłu to, co powiedziałeś, czyli od, od końca, że najpierw zacznę, zastanówmy się gdzie, później zróbmy, audyt może to duże słowo, ale, ale też czasem jest potrzebne, zróbmy jakiś warsztat, workshop, nie wiem, burzę mózgów, jak to ma wyglądać, co, co od tego chcemy przede wszystkim, tak?
Okej.
Od, co chcemy od tej aplikacji, co chcemy od tej platformy, co chcemy od tego rozwiązania, jak ma to wspierać nasz biznes, bo to koniec końców jest po to, tak? Jakby widzimy, że technologia ma wspierać biznes, a nie być dla technologii. To już chyba dwa razy powiedziałem, ale to powtórzę trzeci raz, bo jest taki trend też i dopiero wtedy zacznijmy dobierać rozwiązania.
Okej.
Fajnie jest, jeżeli e, znajdziemy, zaufamy dobremu partnerowi, który pomoże nam się poruszać na rynku technologicznym, ponieważ sektor, jakby patrząc na sektor B dwa B, sektor B dwa C już to przeszedł i tam jest wielu specjalistów, w sektorze B dwa B jednak mamy to tutaj trochę lack of knowledge. Tak? Więc, więc fajnie jest spróbować znaleźć dobrego partnera, który chociaż nam pomoże, wesprze, zapyta czasem, zada trudne pytania, wiesz, czy, my, czy nasze wyobrażenie to jest rzeczywiście to, co potrzebujemy. Nie? To, to czasem jest tak, że wiesz, muszę przewieźć jedną paletę, więc kupię sobie tira. To jest trochę na, czasem na tej zasadzie, tak? Więc, ale pytanie po co? I ten partner powinien przyjść i powiedzieć, no ale wiesz, po co? Po co ci cały tir do przewożenia jednej palety? Może kup sobie po prostu zwykłego vana, rozłóż tą paletę i też przewieziesz. Więc to, tu bardziej w tą stronę, czyli, czyli podejść od, od, od strony doświadczenia. No jeżeli sektor B dwa C i firmy pracujące dla sektora B dwa C wcześniej mają tego doświadczenia kilkanaście, kilkadziesiąt lat już prawie, tak, bo tak długo tworzymy ten e, środowisko i, i sektor e-commerce'owy, e, no to starajmy się przełożyć tą wiedzę i, i powiedzieć sektorowi B dwa B, tego nie róbcie, bo my to już zrobiliśmy, to nie działa. Ale za to z drugiej strony wiemy, że to są, to są tak ogromne różnice e, w procesach, w działaniu i w rozumieniu sektora B dwa B, że tu jest jakby dla agencji wyzwanie, dla firm, które się tym zajmują, wyzwanie do tego, żeby zrozumieć, jakie są inne potrzeby, tak? Czyli dołożyć jeszcze do tego plus, który, który gdzieś się, e, gdzieś dla nich jest niezbędny.
Także drodzy przedsiębiorcy, nie boimy się cyfrowej transformacji, nie boimy się trudnych pytań i też nie boimy się korzystać z pomocy doświadczonych partnerów.
Nie. Nie boimy się trudnych odpowiedzi też.
Nie boimy się trudnych odpowiedzi. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.